Dopiero dzisiaj będzie odsłonięcie.
No nie, pokazuję.
Teraz siadające z tamtej strony wysiadają.
Nie, tu zrobimy pod krzakami.
W ciąży, narodziny, chrzciny i coś się z tym wiązało, a w tym roku jest bardziej współcześnie, też dotyczy no, narodzin. Turniej wsi, a 15 jest duży festyn, gdzie będą i twórcy ludowi.
Byśmy zrobili otwarcie wystawy poplenerowej.
No.
U ciebie w Domu Kultury.
Ale w Domu Kultury do mnie tutaj, wiesz, jak to wszystko jest na błoniach, to nikt nie przyjdzie.
Na Błoniach? Ale jak nie będzie, będzie wiesz, w pracy wystawimy, też będzie, co będzie.
Dużych ludzi.
Prezesa dopiero widzimy teraz, pierwszy raz.
Skręcę kamerę.
Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam dobrze? Dobrze, ku końcowi, ale dobrze.
Cześć! <laughs> Trafiłeś w końcu! No.
Mistrz przewag dla mnie. Jesteś taki zdomna bestia.
Jurek, gdzie jest ta miejscowość, co ta wioska jest słową?
Wyżej, wyżej trzeba.
A ma coś?
Kolorowy. Ja z tego będę robił obrazy dopiero, Grażynko, dopiero będę robił obrazy, te rysunki.
To mój kubek.
Ogórki małosolne.
Zaczynają dobrze, od
To jest taśmowa praca.
Wszystko do harmonisty.
Nie tylko wzory, nie tylko.
Serdecznie na zakończeniu pleneru Lato Krasnosielc 2004. Organizatorzy to przede wszystkim Muzeum Romantyzmu w Opinogórze, które reprezentuję ja i pan dyrektor Janusz Królik. Pani dyrektor Domu Kultury w Krasnosielcu. Jest to jeden z najlepszych domów kultury.
On tak mówi, bo on stąd.
Udostępnił nam swoich podwoi pan dyrektor zespołu szkół w Krasnosielcu. Pan dyrektor, gdzie jest pan dyrektor?
Jest, Brawo.
Jest.
Witamy pana dyrektora i dziękujemy za pomoc.
Duża rzecz, duża rzecz.
Muzeum i starostwo Makowie Mazowieckie.
Następnym organizatorem kto jest? Wszyscy. Stowarzyszenie.
Stowarzyszenie Pracy Twórczej.
Z Piotrowskim na czele. Z panem Piotrowskim.
Brawo prezes! Archeolog numer 1.
Oczywiście finansowym sponsorem jest pan wójt, łącznie z panią dyrektor Domu Kultury w Krasnosielcu.
Brawo dla naszego wójta, tak jest.
Pani dyrektor, tu kilka słów na temat ewentualnie gdzie by i jak to by było.
Namiotu, czyli samej imprezy.
Tak.
Proszę Państwa, mamy Dni Krasnosielca 14 i 15 sierpnia, ale 14 sierpnia jest to tylko turniej wsi, organizowany zresztą po raz pierwszy i dlatego ja proponuję 15, bo jest to duży festyn, gdzie przyjeżdża dużo ludzi spoza gminy Krasnosielc. No, te błonia nad rzeką na pewno widzieliście, bo jeśli chodziliście, malowaliście, to pewnie te błonia to są tak naprawdę pełniutkie ludzi i chcemy pokazać wasze prace właśnie tam. Gdyby była jednak taka sytuacja, że no, impreza się nie uda, bo jest mokro, to po prostu zrobimy wystawę prac u nas w Domu Kultury. Z tym, że no wiadomo, do Domu Kultury przyjdzie znacznie mniej ludzi i stąd ta nasza propozycja. Jak to jeszcze zrobimy, czy będzie to taki czy inny namiot, czy specjalne zadaszenie, żeby to jakoś zabezpieczyć, to już tutaj będziemy z Tomkiem myśleli, bo tych technicznych rzeczy to i tak zawsze jesteśmy oboje. Bardzo byłoby nam miło, gdybyście Państwo zechcieli no, pokazać te swoje prace ludziom tutaj u nas, że jednak no, byliście, że coś ciekawego z tych naszych terenów powstało. A jednocześnie no, byłaby taka okazja jeszcze raz spotkać się, żeby nasza miejscowa ludność, nie tylko miejscowa, mogła się z Państwem spotkać, popytać, popatrzeć.
Więc ja to powiem krótko. No, mnie spotkał ten zaszczyt, że zostałem wybrany komisarzem. Z tym się wiąże oczywiście szereg obowiązków, a do obowiązków tych między innymi należało to, że w nocy musiałem chodzić po pokojach, sprawdzać, czy wszyscy są dobrze przykryci, a szczególnie kobiety, czy mają kolanka przykryte.
I ręce na kołdrze.
Tak, ale to tak robiłem dyskretnie, że nawet one nie wiedzą, kiedy ja byłem, w jakim momencie.
Chłopcy też.
Tak, no może kolejno się sami przedstawili.
Tak, najlepiej.
Tak, najlepiej, bo ja nawet nie pamiętam.
Pan napisał.
Stasio Osiecki. Proszę.
A nie Osiecki? Skąd? Każdy mówi skąd.
Skąd i skąd?
Ciechanów.
Proszę.
Marianna Olchowska, Ciechanów.
Ciechanów, proszę bardzo. Może, proszę.
Ostrołęka? Ostrołęka?
Krzysztof Sowiński, Ciechanów.
Ostrołęka czy Warszawa?
I Warszawa niech będzie.
I Warszawa.
Człowiek Mazowsze.
Ciechanów i Warszawa.
Grażyna Jezierska, Bielany.
Polska, tak?
Z Belan, z Belan.
No, ja jestem Wiesław Lewandowski. Dojechaliśmy
I Ratowski Jerzy też jest.
Kolega Ratowski.
Chodź do kamery.
W wolnym czasie filmuję, więc nie mam czasu mówić.
Który wyjechał.
Wyjechałeś ty.
Jest malarz, artysta, dyrektor Janusz Królik jest.
Wyjechała i fotograf.